I witam tam gorąco w kolejnym programie Bitcoin Phoenix, Bitcoin SV Polska. Mały update. Tutaj podamy bardzo szybko, bo pojawia się wiele pytań. Przeczytamy parę komentarzy dosłownie, co tutaj się dzieje wokół projektu. Nie dodaję na razie newsów, tylko po to, żebyście zrozumieli temat. Chcę najpierw, żeby przedstawić tutaj te wszystkie filmy, które pojawiały się od 2014 roku, kiedy Craig Wright po raz pierwszy się pojawił i potem ta wizja, czy jest kontynuowana, czy nie. Sami sprawdzicie po tych wszystkich filmach, które będą dodane. Tak oscyluje, że kolejne 2 tygodnie jeszcze mi zajmą dodawanie tych wszystkich tłumaczonych filmów. Potem już będziemy przechodzić na podobny kanał, jak mamy Bitcoin Phoenix, czyli będziemy już tu dodawać update'y, co się dzieje i też nowsze filmy, które wychodzą, będziemy też oczywiście tłumaczyć. Ja tutaj cały czas patrzę na nowe filmy, które wychodzą. Już mamy w niektórych filmach wytłumaczone, jak na przykład sobie poradzą z niepowołanymi treściami na blockchainie. Jeżeli ktoś chce już sprawdzić to może sobie poszukać double hash, ale o tym będziemy mówić. I tylko dlatego jeszcze po prostu ten kanał nie wygląda tak, jak ma wyglądać pod kątem newsów, ale dlatego wyszedłem z kanałem na Discordzie, gdzie pod każdym filmem macie linka. Jeżeli ten link nie działa, dajcie znać w komentarzu pod każdym filmem, który wychodzi, gdzie mamy tutaj osoby, mamy kanały, które się pojawiają, zobaczcie. To jest na Bitcoin SV Polska na Discordzie. I na przykład dzisiaj Wojo dodał <laughs> oczywiście, jaka tutaj jest wizja Bilderberg Group i skupia się wokół Bitcoin SV. Oprócz tego nawet ikony mają idoli. Craig Wright spotyka słynnego ekonomistę George'a Gildera podczas gali wręczenia nagród TH. George zainspirował ideę informacji jako towaru, który jest sercem Bitcoin. Do tego mamy też informacje, na przykład, które tutaj się dodają. Bitcoin jest anonimowy. Spór między stronami umów opartych na bitcoinach można rozwiązać szybko, przy minimalnym wysiłku. Strony sporu mogą składać dokumenty online, bez konieczności stawiania się w sądzie. Dalej mamy Bitcoin SV jest dostępny i kompatybilny na całym świecie. BSV jest sposobem dla firm na komunikowanie się ze światem bez ograniczeń krajowych, ponieważ BSV jest zgodny z międzynarodowymi przepisami i zobowiązaniami. nChain jest używany na całym świecie. Przekażemy know-how w celu zapewnienia bezpiecznych, odpowiednich rozwiązań, aby fundusze mogły być wysyłane i odbierane przez całą dobę. Mamy tutaj informację też o Electrum SV, który jego licencja przejdzie z Open Source MIT na licencję Open Source BSV, czyli widzimy, że już licencje tutaj się pojawiają i Electrum SV przejdzie właśnie na tą licencję. To jest związane z patentami. Oznacza to, że wszelkie zmiany w naszym kodzie źródłowym od momentu, w którym się przełączamy, będą mogły być kiedykolwiek wykorzystywane w łańcuchu bloków Bitcoin SV RT12. I tutaj mamy parę kanałów, możecie wejść, zobaczyć ogólny, dodajemy newsy też, ale na razie ja nie przedstawiam ich tutaj, bo ja chcę, żebyście zrozumieli całość projektu i dopiero wtedy zdecydowali. A newsy tutaj się pojawią w odpowiednim czasie. Możecie oczywiście śledzić na Twitterze osoby związane z projektem Bitcoin SV. Jest River, która się tutaj u nas pojawi. Prawdopodobnie w weekend będziemy nagrywać wideo na ten temat i no, zobaczymy, co River tutaj powie. To jest chyba siostrzenica Craiga Wrighta. Lisa jest siostrą, także będziemy mieć tutaj informacje z pierwszej ręki, jeżeli coś tutaj się dzieje i ona się zajmuje też często analizą techniczną. Także może łykniemy tego detalu tak samo. Pamiętajcie, że w każdym filmie jest dodawana ta strona Bitcoin SV Node. I tutaj macie wszystkie portfele, na których warto trzymać Bitcoin SV, jeżeli chcecie. Electrum SV jest takim ciekawym, który można używać na właśnie komputerze stacjonarnym, czy na laptopie, powiedzmy. Electrum SV ostatnio wyszło też uaktualnienie do przygotowania się do hard forka, który wydarzy się w lutym, dokładnie 4 lutego będzie hard fork Genesis, gdzie powrócimy w większości oczywiście przypadkach do oryginalnego kodu, który zaimplementował na samym początku Satoshi Nakamoto, plus oczywiście smart kontrakty i wszystkie benefity z tym związane. To się wydarzy 4 lutego i oczywiście odblokujemy wielkość bloku. Tutaj już nie będzie mowy o powiedzmy 256 MB, czy 315, czy 460. Nie, to będzie odblokowane właśnie 4 lutego. Mamy też drogę, która do tego będzie prowadziła. Także sami widzicie, że tutaj 6 grudnia wyjdzie beta release, czyli początkowe testy, będą specyfikacje pojawiać się 13 grudnia 2019, potem będą tutaj release notes, stable release 3 stycznia i security audit, czyli całe rezultaty tutaj pójdą pod oczywiście sprawdzenie i 4 lutego 2020 roku będzie aktywacja właśnie tego protokołu. Czyli tutaj zbliżymy się do oryginalnej wersji Satoshiego Nakamoto. Jeżeli chodzi o aplikacje, też jeszcze nie zrobiliśmy na ten temat audycji, bo oczywiście można używać aplikacji już, które są i będziemy też wprowadzać te audycje już po nowym roku, gdzie będziemy testować aplikacje. Ja polecam tak z bomby, żeby sobie sprawdzić, jak chcecie, jak działa. Money Button jest taką najważniejszą aplikacją, może nie najważniejszą, ale większość aplikacji, które wychodzą pod Bitcoin SV, opiera się właśnie na Money Button. Mamy taki slider, którego używamy do tego, żeby po prostu używać tego serwisu. Oprócz tego też tutaj jest Senbi, o ile dobrze pamiętam, i inne projekty, ale będziemy je wszystkie omawiać, żeby się po prostu Mamy ich 200 ponad 50 aplikacji, które się pojawiają z całego świata na tym projekcie w tym momencie i trzeba je przedstawić tutaj też, żeby wiedzieć, że niektóre z nich są trywialne, niektóre z nich są świetne, ale najlepsze jest to, że w ostatnich tygodniach już nie tylko zaczynamy wyprzedzać Bitcoin Cash, BTC, jeżeli chodzi o ilość transakcji, to jest tylko ilość transakcji, wiele więcej aspektów, o których będziemy mówić, czyli hash rate i co się dzieje w tym aspekcie i w innych, ale pod względem transakcji wyprzedzamy też Ethereum. Już widzieliśmy, że mieliśmy wystrzał w dół też po tym, także oscyluje tak czy tak powyżej na razie transakcji na Ethereum Bitcoin SV, ale to jest ciekawa adopcja po prostu, że tutaj widzimy, że ten ekosystem Bitcoin SV rozrasta się dzięki właśnie konikowi, który ma Bitcoin SV, a konikiem Bitcoin SV są mikrotransakcje. Ok, wpadłem dosłownie tak na chwilę, żeby wytłumaczyć, co tutaj będzie się działo, także o ile dojdzie do skutku z River, rozmawiam z nią i po prostu prawdopodobnie w przyszły weekend nagramy tutaj audycję. Jeżeli coś się zmieni, to was oczywiście poinformuję. Zapraszam, tak jak mówiłem, na Discord. Tam się pojawiają bardziej newsy, a tutaj chcę przedstawić całą stronę tego wszystkiego, co tutaj się dzieje w tym ekosystemie od 2014 roku i czy mamy tutaj jakieś problemy. Jeżeli macie, proszę o pytania do River na Discordzie albo na maila i na pewno przekażemy te informacje. Dobra, ja już znikam, widzimy się z kolejnym filmem, ostatnim z tej serii. Potem wejdziemy na bardzo ciekawy film, który mówi o SPV, zdaniem też tutaj liderów Bitcoin SV, czym jest, i zajmiemy się też tymi niepożądanymi treściami w ekosystemie Bitcoin SV i zobaczymy, w jaki sposób będzie to rozwiązane. Kolejne pytania będziemy rozwiązywać też w kolejnych audycjach. Życzę Wam wspaniałego dnia i pamiętajcie, zostańcie z Bitcoinem.